Dzień dobry, witam Państwa ponownie. Ja tylko króciutko, tak jak pani rzecznik powiedziała, trwają w całym kraju wstępne konsultacje w sprawie rządowego projektu programu odnośnie wsparcia instytucji pozarządowych, społeczeństwa obywatelskiego. Dzisiaj mamy zaszczyt gościć pana dyrektora Departamentu Społeczeństwa Obywatelskiego w Opolu, który spotkał się z przedstawicielami instytucji pozarządowych z naszego województwa. Informacje o tym spotkaniu, szanowni Państwo, rozesłaliśmy indywidualnie do prawie stu organizacji z województwa opolskiego. Poprosimy również o pomoc samorząd województwa opolskiego, który ma jakby całą bazę tych wszystkich organizacji. Także mieliśmy nadzieję, że te wszystkie zaproszenia dotarły do jak najszerszej grupy podmiotów zainteresowanych. Już teraz jestem po krótkim spotkaniu, rozmowie z panem, z panem dyrektorem. Wiemy, że spotkanie było bardzo merytoryczne, konieczne, by wytłumaczone wszelkie sprawy, wyjaśnienia, założenia tego programu. I mam nadzieję, tak jak powiedziałem na początku tego spotkania, kiedy spotkałem się z, z przedstawicielem naszych opolskich organizacji, że, że uwagi będą cenne i na pewno będą mm, przydatne przy tworzeniu tej ustawy, o której zaraz poproszę, aby pan dyrektor opowiedział, jakie są jej główne założenia i jaki jest generalny cel. Cel jest generalny taki, Państwo, tylko jeszcze na, na końcu, że mimo to, że w Polsce istnieje bardzo dużo organizacji pozarządowych, organizacji o charakterze obywatelskim, niestety statystyki pokazują, że i tak jesteśmy w tym, w tym przysłowiowym na końcu ogonie Europy, a jeżeli są już organizacje, które u nas działają, to tylko niewielka z nich część, bardzo wąska, tak można powiedzieć, korzysta z wielu przywilejów, które, które również różnego rodzaju wsparcia, które powinny być również dane i wskazywane dla innych organizacji, również tych małych. I po to spotykamy się w każdym województwie, przedstawiciele rządu spotykają się w każdym województwie z tymi organizacjami. Rozsyłaliśmy te zaproszenia do wszelkich możliwych podmiotów, aby dotrzeć z informacją i posłuchać właśnie od dołu tych wszystkich problemów, tych wszystkich inicjatyw, tych wszystkich spraw, które na pewno będą przydatne przy tworzeniu tego Narodowego Programu Wsparcia Instytucji Obywatelskich. Ja tyle na początku. Panie dyrektorze, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za, za zaproszenie i dziękuję też panu wojewodzie za pomoc w zorganizowaniu tego spotkania. To jest rzeczywiście już chyba piętnaste czy szesnaste spotkanie w kraju poświęcone konsultowaniu projektu ustawy o Narodowym Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego.
Jakby popatrzeć na to tak trochę z pewnej perspektywy, to powiedziałbym w ten sposób. Mamy dwadzieścia siedem lat rozwoju wolnego społeczeństwa obywatelskiego w Polsce. <clears throat> Jakiś duży dorobek, ponad sto tysięcy organizacji obywatelskich działających w kraju, dużych, mniejszych, realizujących bardzo wiele różnych celów, wiele różnych grup interesu działających.
Nie, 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 nie słychać pana w ogóle. Przepraszam.
I mamy ustawę o działalności pożytku publicznego, która funkcjonuje w polskim porządku prawnym od dwa tysiące czwartego roku. Bardzo wiele, prawie wszystkie samorządy pozarządowe w mniejszym lub większym stopniu zlecają zadania publiczne organizacjom pozarządowym. Gdyby popatrzeć na to, co się dzisiaj może zadziać, czy w jaki, w jaki sposób zbudować dzisiaj relacje pomiędzy rządem i organizacjami obywatelskimi, to możliwe są trzy scenariusze działań. Jeden scenariusz pochodzi z grona samych tych takich najbardziej liberalnych organizacji pozarządowych. Ten scenariusz mówi: ok, rząd powinien się wycofać z finansowania organizacji, ze wspierania organizacji pozarządowych. Przypomnę, że dzisiaj sześćdziesiąt procent budżetu przeciętnej polskiej organizacji pozarządowej to są środki publiczne, samorządowe, rządowe, w dużej części także środki europejskie. Rząd pani premier Beaty Szydło mówi, że to nie jest dobry scenariusz. Nawet tak rozwinięte kraje europejskie jak Wielka Brytania, czy Niemcy, czy kraje skandynawskie, Francja, w dużym stopniu państwo, rządy w tych krajach wspierają organizacje obywatelskie, rozwój społeczeństwa obywatelskiego. Drugi możliwy scenariusz jest pozostawić rzeczy takimi, jakimi są w tej chwili. Ktoś nazwał taki scenariusz, posługując się słowami pana premiera Mateusza Morawieckiego w odniesieniu oczywiście wypowiedzianymi w odniesieniu do rozwoju przedsiębiorczości, że byłoby to pozostawienie organizacji pozarządowych w pułapce średniego wzrostu. One oczywiście się rozwijają. W ostatnich latach budżet organizacji pozarządowych wzrósł o połowę, ale nadal to jest średni budżet dwadzieścia siedem tysięcy złotych, czyli bardzo niewiele. Raptem pięć do sześciu procent organizacji obywatelskich w Polsce dysponuje budżetem rocznym powyżej miliona złotych, a trzy czwarte organizacji ma budżet mniejszy niż sto tysięcy złotych, czyli są to organizacje, które mają naprawdę niewielki, niewielkie możliwości działania. Rząd pani premier Szydło uważa, że to nie jest też dobry scenariusz działania, żeby zostawić rzeczy takimi, jakimi są.
Stąd pomysł, który jest rozwijany w środowisku, który, w środowisku politycznym, który jest zapleczem tego rządu od kilku lat, aby przygotować program rządowy nazwany obecnie Narodowym Programem Wspierania Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego, który będzie systemem państwowych interwencji prawnych, programowych i finansowych, które z absolutnym zachowaniem autonomii, niezależności organizacji obywatelskich w Polsce wesprze ten ruch. To jest pomysł, to jest idea, która, która stoi za Narodowym Programem. Założenia tego programu były przedstawiane w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w marcu ubiegłego roku w obecności ponad czterystu przedstawicieli organizacji pozarządowych. Ten program, w skrócie mówiąc, dotyczy takich pięciu dużych obszarów: rozwoju instytucji dialogu obywatelskiego, minimalizowania barier legislacyjnych, barier prawnych, barier organizacyjnych, które dotyczą, dotykają organizacji obywatelskich. Tutaj udało nam się już zdiagnozować piętnaście takich dużych obszarów barier. Powiem tylko dwóch, trzech. Samorządy w Polsce, które są głównym zlecającym zadania publiczne organizacjom pozarządowym, ponad trzynastokrotnie częściej korzystają z formuły wspierania przy realizacji zadania publicznego, a nie z formuły powierzania zadania. To znaczy, że przekazując takie zadanie organizacji pozarządowej, jednocześnie wymagają od niej wkładu własnego. Czyli mówią, w skrócie rzecz biorąc, się to odbywa w ten sposób. Re- będziecie realizować zadanie publiczne, ale jeżeli się do tego dołożycie. To e, nazywa się w teorii społeczeństwa obywatelskiego odwróconą zasadą pomocniczości, bo to organizacje obywatelskie wspierają samorządy, a nie samorządy wspierają ruchy obywatelskie. Inne bariery rozwojowe dla społeczeństwa obywatelskiego w ustawie Prawo o stowarzyszeniach czy ustawa Prawo o stowarzyszeniach nie daje możliwości tworzenia stowarzyszeń, w których członkami są jednocześnie osoby fizyczne i osoby prawne. Ustawa o fundacjach, pochodząca jeszcze z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, czyli z czasów komunistycznych, mówi o tym, że fundatorem fundacji może, czy ufundować, czy stworzyć fundację można tylko dla realizacji celów społecznie i gospodarczo użytecznych. A więc nie może być tak, że fundator stworzy fundację do realizacji swoich własnych, prywatnych celów, które nie muszą być społecznie czy gospodarczo użyteczne. To blokuje rozwój filantropii, to blokuje przekazywanie środków prywatnych na, na rozwój społeczeństwa obywatelskiego. Chcemy, czy myślimy też o odblokowywaniu tej filantropii poprzez mechanizmy podatkowe chociażby. Kolejny obszar, który, którego dotyczy Narodowy Program Wspierania Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego, to jest tworzenie nowych instrumentów wsparcia, nowych programów finansowych na rzecz rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. Dzisiaj mamy jeden taki rządowy program, to jest Fundusz Inicjatyw Obywatelskich. Myślimy o fundusz, o programach wspierania instytucjonalnego, programach wspierania mediów obywatelskich, lokalnych mediów obywatelskich, lokalnych grup strażniczych, obywatelskich think tanków, takich organizacji, które działają na rzecz wzmocnienia instytucjonalnego organizacji obywatelskich i tak dalej, i tak dalej. Tych programów, tych pomysłów na programy jest, jest bardzo dużo. Myślimy o tym, aby stworzyć program rozwoju wolontariatu, stałego, długoterminowego. W Polsce ponad trzy miliony Polaków angażuje się w organizacjach pozarządowych w działania wolontariackie. Najczęściej jest to wolontariat krótkotrwały, akcyjny. Chcemy wzorem dojrzałych demokracji stworzyć program, który będzie, e, będzie zmierzał do tego, aby powstała w Polsce grupa, znacząca grupa wolontariuszy, którzy będą się angażowali co najmniej przez rok i systematycznie, czyli przez określoną liczbę godzin w tygodniu, w działania na rzecz jakiejś formy pomocy społecznej. Chcemy ten program realizować we współpracy nie tylko z organizacjami pozarządowymi, ale też ze szkołami, z domami kultury, ale także z parafiami, które, które też bardzo często sięgają po zaangażowanie wolontariuszy. To jest całe spektrum działań, które rząd chce uruchomić po to, ażeby wzmocnić to, to, to zjawisko, ten fenomen, który jest niezwykle ważny z punktu widzenia demokracji, jakim jest społeczeństwo obywatelskie. Po to rząd chce e, utworzyć Narodowe Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego jako instytucję, która będzie wspierała rozwój czy wspierała realizację tych programów rządowych. Głównym celem i zadaniem tego, tej nowej regulacji, która dzisiaj była konsultowana w Opolu, czyli projektu ustawy o Narodowym Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego, jest to, aby kompetencje, które w tej chwili, kompetencje dotyczące pożytku publicznego, które są w tej chwili w rękach ministra do spraw zabezpieczenia społecznego, żeby te kompetencje podzielić na dwie grupy kompetencji.
Minister do spraw zabezpieczenia społecznego w tej chwili zarządza programami rządowymi w zakresie pożytku publicznego, ma kompetencje regulacyjne i kompetencje nadzorcze. Te kompetencje regulacyjne i nadzorcze zostaną przekazane prezesowi Rady Ministrów, który będzie je realizował przy pomocy pełnomocnika rządu do spraw społeczeństwa obywatelskiego i struktur Kancelarii Premiera, między innymi Departamentu Społeczeństwa Obywatelskiego, które reprezentuje, i na kompetencje w zakresie programów rządowych, i te zadania zostaną przekazane Narodowemu Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego. Stworzenie takiej instytucji, która będzie dedykowana tylko takim programom, ma fundamentalne znaczenie dla organizacji pozarządowych. To może tylko jeden przykład, czy jeden powód, dlaczego tak jest. W tej chwili minister, minister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, który zarządza tymi programami, zarządza trzema działami administracji rządowej, w tym tak ogromnymi programami jak pięćset plus, całym spektrum zagadnień prawnych dotyczących regulacji, do, do, dotyczących regulacji związanych z, z kodeksem pracy, programami rządowymi na rzecz osób marginalizowanych i tak dalej, i tak dalej. Tych programów jest bardzo, bardzo wiele. Obszar pożytku publicznego jest marginesem jego działalności. Z konieczności, z oczywistych względów to nie jest priorytet działania tego, tego ministra. Jeśli stworzymy instytucję, która będzie dedykowana tylko tym celom wspierania rozwoju społeczeństwa obywatelskiego, to oczywistą, oczywistą rzeczą jest, że ta instytucja będzie w znacznie lepszy sposób realizować te, te zadania. Jeśli natomiast kompetencje regulacyjne i kompetencje nadzorcze zostaną przekazane prezesowi Rady Ministrów, to też premier będzie miał większe możliwości, aby we współpracy z ministrami polepszyć współpracę resortów z organizacjami pozarządowymi. Współpracę, która często niestety w różnych przypadkach dzisiaj i wcześniej także, także kulała. Od ponad roku obowiązuje wymóg prawny tworzenia programu współpracy jednostek administracji rządowej z organizacjami pozarządowymi. Ten wymóg w przypadku ministerstw jest spełniony, został spełniony chyba dopiero w odniesieniu do, do jednej trzeciej, trzydziestu procent ministerstw. Nie ze złej woli znowu. Nie dlatego, że tutaj są, istnieją jakieś poważne bariery, tylko dlatego, że nie ma dobrych wzorów współpracy, dobrych wzorów wypracowanych przez instytucję, która miałaby doświadczenia, głównie doświadczenia we współpracy administracji publicznej z organizacjami pozarządowymi. To są główne założenia projektu ustawy o Narodowym Centrum. Jesteśmy teraz w trakcie procesu konsultacji, który nieformalnie trwa już od mniej więcej połowy listopada, kiedy projekt ustawy został po raz pierwszy powieszony na stronie N G O kropka P L. Formalnie te konsultacje trwają od dziewiętnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, kiedy projekt został powieszony na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Kancelarii i te konsultacje potrwają do trzydziestego pierwszego stycznia. Z konsultacji przewidujemy, że powstanie raport, którym do wszystkich uwag, propozycji, sugestii, wniosków, które się pojawią w czasie tych konsultacji, autorzy ustawy się ustosunkują. O tym mówię na każdym spotkaniu, w którym mam przyjemność uczestniczyć. Nie jesteśmy przywiązani dogmatycznie do żadnego z, ze szczegółowych zapisów tego projektu ustawy. Stąd tak ważne są te spotkania, takie jak dzisiaj, bo pokazują też odzew społeczny i pokazują różne możliwości zmian w, tych projekt, w tym projekcie. Jeśli rzeczywiście pojawią się takie głosy i umotywowane pomysły na udoskonalenie tej ustawy, to bardzo chętnie z tych pomysłów skorzystamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.